Na łoku. Widzicie, oni już flashują, już wiemy, gdzie jest dwóch.
Pójdźmy pierwszym, ja mam 5.
A no, no spokojnie, puszczę cię normalnie.
Gdzie on był wcześniej?
Nie wiem, przekracie chyba.
Daj mu bombę, niech on zajdzie, a ty sobie zostań na heavenie.
Tak. Plantuj. <laughs> Ja pierdolę! Nowa lampa, ty! Czekaj, czekaj. Kurde, naprawię. O! O! Muszę płą! Silka la fą! Jezus! Wieczny. Widzieliście to? Ja to zaraz naprawię.
Kurwa jestem.
<laughs> Ja pierdolę, pow! Dajcie szota jeszcze jednego, bo może braknąć. Dzięki, szczypa.
Dawaj ciekawe.
Nie, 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 imię respa.
Jeden bieg.
To możemy walczyć.
Dobra, proszę.
Jeden bieg.
Spaliłem anarchię.
Mid jeden bieg.
Dobra, dobra, zostawcie mnie.
Mid jeden.
Znajduję. Nie znajduję.
O, przepraszam.
Nie ma problemu.
Okej, okej.
Idę, co ty?
Oj, tam jazda jakaś jest.
Tak.
Jeszcze mit jeden.
Mid jeszcze raczej.
Super, może grać nim.
Uwaga na A teraz, bo jesteście we dwóch.
Palę ci rampę.
Dobra.
Zaszyłem górę jak chuj.
Oni mogą wyjść.
Uuu, kurwa, zraszowali!
Nie no kurwa.
Nie, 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 kurwa, kurnik!
Jak
Kto trzyma kurnik?
Kurwa.
Mówiłem, że zraszują.
Nie no, teraz jesteście kurwa fatalni.
Musiałem strzelcie się.
Cicho, cicho, ja w radiu.
Dwór leży.
Macie 3 na 3, spokojnie. Macie dużo granatów.
Dałem radę.
Co to jest, ty?
Nie no, sypialnia jest obok od razu.
A to nie było jeszcze jednego pokoju? Jakby pomiędzy?
Nie, nie, właśnie pomiędzy to jest moich rodziców.
A, pamiętam, że schody były i naprzeciwko był twój pokój, nie?
Tak, i po prawej od razu rodziców.
No, o
No kur. Coś wylał, jak chuj.
Nie. Barman jebnął 5 subów. Znowu chyba też coś oszalał. Zioma.
Dobra, ale co się nie podoba?
Ty nowa gierka wychodzi.
To target, no.
A nie mogę zrobić tak w sumie, że jak zabijesz tego gościa, cofnąć od razu do mnie?
Próbowałem, wiesz? Od razu wychylił.
No, no.
Okej, okej.
Bo zobaczył mu rękę, jak już wyjął kosę, nie? Bez szans tam było.
No.
Agara, agara.
Papinger, powiedz słodki, jak wymawia R.
Ta. Raul!
<laughs>
Ja grałem, zagrałem AWP.
Kto da tego smoka na zajęcie fajnego?
Bo oni sobie dali.
A to my bez smoka.
Też mieli tam sprawdzenie.
Masz flasha? Kurwa, masz.
Smoka.
I da nie widzę nic.
Ło!
Lewo mid. Uciekł do mamy jednego, go, mamy jednego.
Smokuję głęboko cały czas. Miki do piachu, a my sobie przeniamy.
Patrzę wam BS pik. Jednego.
Przechodzi, już zebra.
Daję smoka pod ścianę. Podejdź Tomek za
Zebra, zebra.
Dwóch.
flashuję.
Weźcie! Leży.
Co to kurwa jest?
Paka? Weź została.
Nice.
Gdzie las?
Zatyracie gdzieś ze smokiem. Proszę raz ze skrybą, uważaj.
Nie ma go tutaj.
Zebra uważaj.
Nadgali.
No co ty kurwa ogarnięty?
A, zebra, no rzeczywiście.
<laughs>
Pikuję.
Możesz się tam chować, wie o tobie?
Tak. Ale to nic.
Jest rampa, palę BS i schowaj się.
No gdzie te kule lecą?
Nie no, mają kasę.
No, myślisz?
Mhm.
No to zobacz, ile przeżyło.
No widzę. Ale wydaje mi się, że jeszcze to będą mieli normalnie.
No zagrają na tekach, pewnie rush mid znowu.
To idź na...
Prawa strona, koledzy.
Łoczek.
Do domu
Macie gala, lukę macie. Idę po bombę.
Jest gala. No ta kurwa jebana! Pierdolony haks! Nowe konto, ciul.
Ja w konekcie jak coś.
Nie mam amunicji, no.
Tak należy.
Ty to...
Gala do prawej, wcelowany w konekta.
Nie no.
To ma raczej będzie.
O kurwa!
Wow!
Co zrobił? No skopek?
Kurwa, zrobił mu bukakę.
Smoku. Chuj z dołu i z góry, co?
No dawaj, no.
3, 4. No nie spikowałeś, co ty kurwa bejterze jebany, no.
No kurwa, spikowałem lewo, ty, co się prujesz?
2, 6, 1.
Zestrajfowałem lewo, no zobacz sobie powtórkę, ty.
Za 6.
Nie umiem strzelać.
Leży za 6.
O, MTW. Cały czas za 6 jest.
Jeszcze jeden za 6.
Jeszcze rampa jeden.
Pomóżcie mu, pomóżcie mu.
Dwóch rampa jeszcze. To nie jest orkisz. Do prawej.
Po prawej już jest, nie?
Ork? Jaki ork?
Do lewej jeszcze jeden.
Górnik 1.
No obity. Po prawej stronie jest.
Uuuu, dwóch kurnik!
Ja na dole, Furia, dawaj, chodź.
Biegnij dwór.
Drzwi, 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 drzwi!
Za czerwoną.
Leży.
Za czerwoną ostatnio.
Uuuu! Paweł Jumper!
No co jest teraz ty?
Co wy kurwa robicie?
Nie, Boże, wyjdźmy z tego meczu, to jest paraolimpiada! Młodsza.
<laughs> Kto był na kajakach, ten wie, o co chodzi. Kajaku z... O. Cześć, Brazil. Na choinkę, tak jest.
To ty Tomasz szukasz jak coś.
PogChamp. Nie, szukajcie, szukajcie, bo ja muszę iść do toalety. Szukajcie, naprawdę.
To nie